Siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale z They Are Billions. Myślę, że w tym odcinku polecimy sobie tutaj na Centrum Łączności Alfa. Polecimy naszym Corleusem, żeby sobie zdobyć punkty badań. Jeszcze mamy 170 do wykorzystania, ale poczekam, aż to nam wejdzie. Myślę tak, polecimy tutaj sobie w tą stronę warsztatu z drewna. Nowa budowla chata, możliwość ulepszenia tych domków kolonistów do drewnianych. A potem tutaj mam ulepszenia farmy. Będziemy mogli stawiać nowy budynek farmy. Będziemy z tego pozyskiwać znacznie więcej jedzonka niż z chatek myśliwych. Także myślę, że to będzie bardzo fajna opcja. Ale to jeszcze przed nami. O twierdzy Alfa wiemy tylko tyle, że było to rozbudowane centrum łączności satelitarnej. Wskazują na to anteny radiowe górujące nad koronami drzew pobliskich lasów. W środku z całą pewnością muszą znajdować się relikty oraz dokumenty technologii sprzed wybuchu epidemii. A zatem lećmy szukać tych dokumentów, plików i innych. Się przejść na spacer. Dobra, nie ma co. 500, pierdziele, 100. I tak to 500 daje nam tylko punkty do tego tutaj, a to tak naprawdę nie daje nam żadnych bonusów. To jest tylko jak dobrze ci poszło w kampanii mniej więcej. No, rozpocznij grę. I od nowa zabawa. Dobra, z tego co wiemy, po lewo nic nie będzie, to nawet tam nie idziemy. Nie ma sensu tracić czasu.
Commander? Great.
Corleus, leć sobie wybić znowu to, co będzie tam.
Come on. Let's go. All right.
No i tak po prawdzie...
For the humans. I hope not to find a harpy there.
No nie wiem, nie widzę sensu tam w drzewku rozwoju Corleusowi dawać obrażeń. Jak widzicie, on tutaj ich sieka, że tak powiem, tak jak powinien.
Of course. Silent and lethal. Okay. All right.
I tak, za każdą przegraną mamy minus 10%. No właśnie, mamy minus 10% przegranej, tylko 10% do czego?
All right. Let's go. Let's go. What?
Mam nadzieję, że nie do zasobów, bo to byłoby dla nas naprawdę przykre.
Ready.
Dobra, ty Corleusem dasz radę sobie to wystrzelać na spokojnie.
So glad to do it.
Nie ma sensu zużywać granatów. Granaty się później będzie wykorzystywać.
I love it.
Będzie potrzeba.
Great.
Tak, myślę, że zraszujemy w tym momencie to pomieszczenie pod snajperów i wrócimy sobie tutaj wyczyścić wszystko z większą ilością jednostek.
Understood. Okay. All right.
Naprawdę szkoda, że to nie byli żołnierze. Smutek, ból i rozczarowanie.
All right.
Tak, tam nie, tam nie, dalej prosto.
I hope not to find a harpy there. For the humans.
Nice. Of course. For the Empire. Perfect. For the Empire.
Dobra, nie ma co głupio tracić HP. No strzelaj ich tam po prostu. Dobra, pięknie.
Okay.
Lecisz dalej.
For the humans.
Nie baw się z tym.
Perfect.
No zanim on to znowu wyczyści, no to minie rok. No ale dobra, nie ma co narzekać. Tamta druga bohaterka byłaby jeszcze wolniejsza niż ten Corleus.
Great. Those heads are calling for a bullet.
Dobra, tu nie możemy tego podnieść.
All right.
No to czyść pan Corleus, czyść pan to. No, wydawało się, że tamten zamek był blisko tamtego, ale niestety nie ma aż tak dobrego zasięgu te rozpryskowe obrażenia.
No problem. No fear. For the humans! Come on.
Dobra, podchodź pan bliżej skrzyneczki.
Of course.
I rozwalmy coś.
For the Empire. It shines. Perfect. All right, that's easy. Perfect. I hope not to find a harpy there.
Byśmy coś takiego zrobili.
For the Empire.
No ale nie, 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 nie strzelaj sobie.
Yes. Great. Yes.
Weź ich sobie tak w jedną grupę.
All right.
Teraz strzel sobie tamtego.
Let's kill the enemies of the Empire.
No i dwóch na raz.
That's easy.
I więcej na raz. Tu podnieśliśmy.
It could be a trap, but let's go.
Zabij sobie tego pojedynczego. Dobra, wystrzelaj to, co tam możesz.
For the Emperor. Let me blow up some heads.
No i ostatni i pod drzwi lecisz.
Let's go.
To jest tak, pancerz. No, strzelaj sobie tam powoli.
For the Empire.
Pancerz, prędkość 2.
Yes.
Zasięg ataku, obrażenia, szybkość ataku. Okej.
No problem. They're already dead. No fear. The party has just begun. I still have some tricks up my sleeve. So glad to do it. Let's kill the enemies of the Empire. Those heads are calling for a bullet. For the Empire.
So glad to do it. No fear. I still have some tricks up my sleeve.
Wydaje mi się, że on szybciej strzela, jak ja mu pomagam nacelować na to, w co ma w danej chwili strzelać.
For the humans!
Patrz, tak strzela normalnie.
Perfect. No fear.
Dobra, i sobie ładnie wyczyściliśmy tą skrzynkę, nie zużywając granatu.
Anything more? I hope not to find a harpy there.
Dobra, dodatkowe dwa granaty.
Yes! For the Empire! For the Empire. Understood.
Dobra.
Yes!
Ładnie poczyszczone, przejdźmy wyżej i zabij.
The party has just begun!
O, zabij tego jednego.
Come on.
Leć.
Come on. Of course. Let me blow up some heads! For the humans. They're already dead! Great. Excellent idea, sir.
Dobra, tak się nie chcemy bawić.
Wonderful. Sounds good.
No dobrze, tu zmarnujemy dwie apteczki na tych zarażonych. Są szybsi, oni są szybsi skubani. Dobra, ale tak naprawdę tamtych nie chcemy agrować, na razie nie ma sensu.
Come on, the infected are waiting. I hope not to find a harpy there.
Przelecimy sobie dołem.
Perfect.
Dobra, jeszcze tu 4 zombiaczki, 5 zombiaczków, tam się jeszcze jeden szwenda.
Of course. Silent and lethal.
Dobra, i wrócimy tutaj to zeksterminować. Tamte trzy pomieszczenia jeszcze zeksterminujemy.
So glad to do it.
No ale no potrzebujemy wsparcia.
Nice. All right. Interesting.
Tego nie podniesiesz, tego też nie.
Come on. Okay. Fast and silent.
Fast and...
No problem.
Fast. Gdzie ty jesteś fast, mordo?
Those heads are calling for a bullet.
Ty nie widziałeś fast. Dobra, tam na dół też nie idziemy. Idziemy sobie odblokować snajperów.
All right.
No to jest plus znania lokacji.
Okay. All right.
Dobra.
Of course. Of course.
O tym małym smaczku to ja zapomniałem.
All right. For the Emperor. All right. Anything more? Perfect. Great. Nice. All right.
W dół, w dół, w dół, Corleus. Pyk. Się zatrzymamy, dobij resztę.
No problem.
27 HP.
Yes. That's easy. Let me blow up some heads.
Dobra, dobij sobie tego. Pą.
Fast and silent.
Dobij sobie tego. Pą.
I love it.
Dobij sobie tego ostatniego. Pą.
Sounds good.
Ładnie, idź otworzyć sobie drzwi. Jeśli tu się nic nie zrespiło z tego dołu piekielnego.
Of course.
Nie, to dobrze.
Of course.
Siema, snajperzy.
For the Empire.
Także.
Great.
Perfect. All right.
I need to kill something.
What?
Dobra, idźcie się zgrupować.
Of course.
Let's go.
Anything more? Yes. On your orders, Commander.
Just give me something to shoot.
Dobra.
Yeah.
Cały zespół do przodu.
It's a nice day to die. Yeah.
No jak chuj. No nie mam już dobrego humoru niestety.
All right. Roger that. Let's go.
Przegrana mnie dobiła, lekko mówiąc.
Roger that.
What? Okay. All right. Nice. Yes. Perfect. Fast and silent.
No, nie ma tutaj tym razem takiej grupy jak wcześniej.
Sounds good. Amazing.
No, apteczka brzmi dobrze.
I need to explode a skull.
Dobra. Idźcie całą grupą teraz.
Like a snake with its prey.
Nie, nie na tego konkretnego, tylko tutaj idzie w tą stronę, ubijając wszystko po swojej drodze, na swojej drodze.
Yeah.
Zgubiliście się czy co?
Who do you want me to punish?
Idziecie i atakujecie.
Understood.
Może najpierw tam, w tamtą stronę was wyślę.
For the humans! All right.
No ale co wy robicie?
Come on.
Atakujcie! Do chuja.
Understood.
Naprawdę.
Come on.
Bez przesady.
Perfect. Of course. No problem.
Dobra, tu jak was tak zatrzymam.
Of course.
To ładnie.
Perfect. Come on. I hope not to find a harpy there.
No i taką grupą uderzeniową to można coś działać.
Anything more? Yes? Sounds good.
Dobra.
Okay. Excellent idea, sir.
Wystrzelajcie, my wyślemy Corleusa już po to.
Death, lovely death.
I wylećcie niżej. Się zająć tamtymi wychodzącymi z dziury.
All right.
Commander, let's go.
Ile wy macie obrażeń? 110.
What?
Ich jest 5, czy będziemy mieli na one shota tamtego większego chłopa?
Nice. I love it.
Dobrze.
Yes.
Dobrze, bardzo dobrze.
Yes.
Corleus oczywiście z tyłu, zanim on tam do nich dojdzie, no to minie pół roku.
Fast and silent.
Wy nie możecie otworzyć drzwi chyba, nie?
So many targets, gotta love it.
Commander?
Who do you want me to punish?
Wszystkie są weteranami? Wszystkie są weteranami.
Let's go. Like a snake with its prey.
Wszystkie, wszyscy. Dobra, wy sobie tutaj stójcie.
Ready.
Corleus, otwórz te drzwi.
Come on, the infected are waiting.
Cofaj się tutaj.
No problem.
Dobra, bierz skrzynkę.
Yes.
I need to explode a skull.
Dobrze, apteczka, dobrze.
Yeah. Let's go.
What? Wonderful.
Użyjemy w sumie sobie jednej.
My rifle is ready.
Nie ma sensu chodzić na tak małej ilości HP.
Slow but lethal. Let's go.
Dobra, chodźcie tu wszyscy, otwieraj drzwi.
I need to explode a skull.
Ready. Come on.
Dobrze.
It could be a trap, but let's go. Wonderful.
Tu się coś zaświeciło.
O, tu.
For the glory of Quintus.
To, dobra, zbierz to, jak to zauważyliśmy. I tu była
Perfect.
kolejna. Tak to się nie zaświeciło tutaj też nic, te dwie jeszcze.
Looks worth taking.
To i to.
Amazing. Yes.
Boli mnie, że to wszystko, co tutaj zebraliśmy, to są punkty
Come on.
Death, lovely death.
imperialne, a nie punkty badawcze. To mnie boli. Dobra, wy tu sobie stójcie, chcąc atakować.
Like a snake with its prey. My rifle is ready.
Może tutaj bardziej?
To the death.
Our soldiers are in trouble.
Come on.
Nothing better than putting a bullet through some brains.
Nie zginął żaden, nie?
Let's go. Like a snake with its prey.
Nie mieliśmy ich pięciu?
Who do you want me to punish?
No, ale wydaje mi się, że mieliśmy ich więcej.
Let's go.
Orders from the Empire? Great value, no doubt. Let's go. For the humans. Come on. No fear. Perfect.
Dobra, Corleus, zbierz to.
Okay.
Granat.
For the human.
Granat się przyda. Dobra, wystrzelajcie jeszcze to dziadostwo stąd wyszło.
Yeah. Let's go.
Dobra.
That's a certain kill.
Możecie lecieć w to miejsce. Szkoda, że tego się nie da jakoś oczyścić.
Death, lovely death.
No, cóż poradzisz, nic nie poradzisz. Tu już jakiś dziad podszedł.
Yeah. Slow but lethal.
Ubić.
That's a certain kill.
Tutaj to samo. Ubić. Dobra, i lećcie tam i...
It's a nice day to die.
Co? I wszystko mamy. Wszystko, co się dało zabrać, zabraliśmy. No jak chuj, wydaje mi się, że jeden zginął. Bardzo niedobrze.
Nice target.
Z plusów mamy 6 granatów zaoszczędzonych, 7 nawet.
At your service.
Jakbyśmy chcieli, bardziej się do tego nie jesteśmy w stanie przygotować. Ale może teraz, jak zniżyliśmy poziom o 500%,
All right. Perfect.
My rifle is ready.
to może teraz jakoś to lepiej podziała.
That's a certain kill.
I hope to become a general soon.
Dobra, dawaj Corleus z przodu.
Nothing better than putting a bullet through some brains.
Wy jako snajperzy z tyłu.
I smell death coming.
Excellent idea, sir. So glad to do it. For the Emperor. The party has just begun.
Dobra, nie jest źle, jest ich zdecydowanie mniej niż wcześniej. Nie wiem, czy opłaca się. Zostawmy sobie na razie może granat.
Yes.
Albo
Ready.
Corleus zaraz zacznie dostawać obrażenia.
What?
Not sure, but let's do it.
Możemy podejść kawałeczek bliżej. Strzelajcie tam gramatkę.
For the Emperor.
Podejdźcie bliżej.
Amusing place, don't you think?
Pyk, ładnie, dobra.
My God, this place stinks of death. Yes.
It's a nice day to die.
Yes. Sounds good.
Dobra, nie jest źle. Jest bardzo dobrze, bym powiedział. Nie podchodzą do nas za blisko. Ci snajperzy nam nie pozwalają.
Perfect. All right.
Czy oni sobie sami poradzą, a my sobie Corleusem samym polecimy w tamtą stronę?
For the Empire.
Spróbujmy czegoś takiego.
Commander?
Dobra, bierz apteczkę.
Wonderful. They're already dead.
Just give me something to shoot. All right.
Yes? For the Empire. For the Empire.
Dobra, leć tam, strzel w beczkę.
Yes.
Dobra, wycofuj się.
Perfect. All right. Of course. Perfect. Let's kill the enemies of the Empire!
Dobra. Niech snajperzy robią swoją robotę.
My rifle is ready.
Lećcie, jak tylko będziecie mogli w tą stronę. Tu są jakieś drzwi, przelecimy sobie drzwiami. Tak, punktów badawczych mamy zdecydowanie za mało. To jakby coś było, ale to jest chyba ta antena.
Roger that.
Yes.
Nothing better than putting a bullet through some brain.
Dobra, wy się zatrzymacie tutaj, żeby mieć kąt tutaj w obydwie strony.
What?
Tell me your darkest thoughts.
Aż się boję tych drzwi otworzyć.
That's easy. Let's go. Of course.
Kałabanga.
Let's go. Okay. Understood.
Bez sensu. Źle użyty. Nie było takiej potrzeby, spanikowaliśmy. Spanikowałem. Dobra, ale tu widzę punkty, tu nie, tu punkty.
All right.
Dobra, snajperzy niech czuwają nad nami.
I still have some tricks up my sleeve. Perfect. Okay. That's easy.
Corleus niech podnosi co może.
Priceless. It looks great.
Jestem bardzo niepocieszony ilością pakietów badawczych.
This is for the Empire.
Zatrzymam się tu chwilę, patrząc, czy coś mi nie mignie przed oczami. Ale wydaje mi się, że tutaj już nic nam nie mignie.
Your sniper at your service.
Snajperzy w tamtą stronę.
Commander? Come on!
No oczyścimy sobie cały ten teren, no nie odpuszczę.
Perfect. All right. That's easy.
Nie tak łatwo.
Great. All right. Of course. Yes.
No to nie da rady wziąć.
Come on. Let's go. For the Empire!
All right. No fear. So glad to do it.
Strzelę sobie w beczkę.
Yes? For the Empire.
Co wam mogę powiedzieć? Do przodu, jak tylko się możecie ruszać, to lećcie do przodu. Zrobimy sobie kółeczko, zobaczymy, czy tam coś jeszcze będzie dla nas ciekawego. Tu apteczka. Apteczka mamy. Nie będę używać brzydkich słów, do czego nam teraz w tym momencie będzie apteczka.
What?
No na tą chwilę jesteśmy stratni 60 punktów badawczych.
Anything more? Come on. All right. Silent and lethal. Sounds good. They're already dead.
Dobra.
Interesting. For the Empire.
Już tylko 30. Jestem ciekawy, ja jeszcze tutaj...
I can hear them in the distance.
Dobra, wybicie tu wszystko już do końca.
Let's go. Ready.
Jestem ciekawy, czy tu jeszcze gdzieś pominęliśmy pewnie. Tak, tu w tej sali. W tej sali raczej nie. Jeszcze zobaczymy sobie tutaj to miejsce, może tutaj jest, będzie coś.
Just tell me what to kill.
Yes?
Dobra, tu możesz granat sobie użyć.
Understood. Nice. That's easy. Come on. All right.
O, skrzynka, skrzynka
Sounds good. I still have some tricks up my sleeve.
po nic.
So glad to do it. All right.
Co sobie podnieść, żebyś miał? Użyj od razu.
One this is for the Empire.
Tak, tutaj nie ma. Tam nie możemy przejść. Tutaj nie będzie. Tutaj beczka. Tu jest to, tu nic, to nie, to też nie, to nie, tu nic. To podnieśliśmy, z tego nic nie było. To podnieśliśmy też. Tutaj nic, tutaj też nic. Tu nic. Nie. Też nie. Też nie. Barykady. To nie jest to, czego szukamy. Tutaj może coś w tym pomieszczeniu przeoczyliśmy. Wybaczcie, że mówię takim ściszonym głosem, ale się po prostu zastanawiam, gdzie mogliśmy coś No już myślałem, widziałem to mignięcie przy kursorze. Była nadzieja.
Let's go.
Dobra.
Korol, weź są tych swoich ziomków i wybij ich tam.
Let's go.
Jeszcze tu sobie podejdziemy zobaczyć. Może tam się coś zrespiło w międzyczasie. A! Mamy, tu siedzi. Aha, my jeszcze tych nie zdobyliśmy wszystkich. Mhm.
Yes. Commander?
Dobra, ale tak z plusów dobrze, że się rozejrzeliśmy, bo znaleźliśmy przynajmniej
Interesting. Come on.
rzecz, którą byśmy pominęli.
That's easy.
Idźcie, idźcie powoli w tamtą stronę. To przeszukane. No tak po prawdzie, no już całą tą bazę. Oprócz tego to przeszukaliśmy. 14 minut.
Of course.
Kurczę, jeden błąd, nie?
Ready. Great. I love it.
No i z tego pewnie będą te punkty Imperium.
This would be useful.
Tak jak sądziłem. No ale tak czy inaczej to powinno jeszcze coś być.
What? Of course. What? Let's go.
Who do you want me to punish?
Yes. For the Emperor.
Last night I dreamt of brains exploding. You read my mind.
Dobra, trudno. Szkoda, 30 na minusie.
What?
Ciekawe, czy na pewno tutaj wszystko przeszukaliśmy. Dobra, jeszcze raz, od początku. Tutaj nic przy drzewach nie ma, tu nie ma, tu nie ma.
Perfect.
Tutaj w tym miejscu?
I need to kill something.
Yes.
Nie ma nic.
Perfect. Not sure, but let's do it.
Tu jest skrzynka, ale tu ją przeszukaliśmy. Tutaj jeden, drugi nic. Tu też nic. Tu nic, to nam nic nie daje. Tu się nic nie błysk. Tutaj przy tych barakach.
Przy tych barakach też nic, tu jedną skrzynkę żeśmy przypatrzyli. Naszą czwórkę snajperów wyślemy tutaj.
Who do you want me to punish?
Zobaczę, czy na pewno tu się nic nie kryje. Czy tak dotąd mamy przypatrzone tutaj w tym pokoiku? Nawet jakbyśmy chcieli, nic nie ma. Tutaj u nich w tej niszczarce też nic. Tutaj to patrzyliśmy. Tutaj nic, nic. A, tylko to musimy patrzeć
Tell me your darkest thoughts.
Just tell me.
Corleusem. Tutaj nic, tu nic. Tutaj nic, to patrzyliśmy, nic, nic. Nic, nic, nic. Nic, nic. Tutaj też nie za bardzo. Tutaj przy tych ściekach ta skrzyneczka wyglądała podejrzanie, ale tutaj też nic nie ma. Tu nic. No nie powiem, no zależy mi na tych punktach badawczych. Ta skrzynka była lutowana tutaj. Ta skrzynka była patrzona u nich w więźniu. To się świeci, to się świeci, to się nie świeci. Tu nic nie ma. Chłop się też nie świeci, prysznice nie. To przeszukaliśmy, to też. Ostatnie radary. Tą skrzynkę patrzyliśmy, tu nic nie ma, za tym też nic nie było. Tutaj tą skrzynkę przypatrzyliśmy, to się ząbek zrespił. Ale no my nie zombiaka szukamy. Tu nic, pod tymi też nic. Ostatnia szansa tutaj. Ale też nic nie ma.
Yes, my commander.
Wychodź pan. Daj punkty, które zebraliśmy. Niestety. Niestety, ale nic na to nie poradzimy. I mamy tak, pancerz. Prędkość przeładowania. Życie. Prędkość. Tylko weźmiemy to. Obrażenia i to życie. I tu się zastanawiam tak, prędkość przeładowania, a po prostu prędkość poruszania się. Myślę, że prędkość przeładowania w tym momencie to będzie lepszą opcją. Co do kampanii, logistyka myślę, że nie będzie jeszcze potrzebna. Dodatkowa zwiadowczyni na razie też nie. Tutaj te dwie rzeczy też nie. Lepszy budynek kolonistów i nowy budynek farmy. No nie, naprawdę, nasz Corleus ma bardzo mało HP.
Sounds good. Come on, the infected are waiting. Yes, my commander.
Nie chcę tego przegrać.
Stop! W tym momencie przerwiemy ten odcinek. Dzięki za to, że jesteście, dzięki za to, że go oglądaliście i miłego dzionka.